Co jest niezwykłego w Dawidzie? Dzisiaj mamy kolejną odpowiedź. Dawid jest grzesznikiem jak każdy inny, ale jest niezwykły w nawracaniu się. Zobaczmy w tym długim czytaniu, jak on to robi. Wpadnijmy raczej w ręce Pana, bo wielkie jest Jego miłosierdzie, ale w ręce człowieka niech nie wpadnę. Dawid wie, że Boża sprawiedliwość jest połączona z Bożym miłosierdziem. On wie, że Bóg potrafi te dwie rzeczywistości, sprawiedliwość i miłosierdzie, połączyć. Dawid mówi wpadnijmy, to znaczy, że rzuca się w to, w tą rzeczywistość Bożej sprawiedliwości, bo wie, że tam znajdzie miłosierdzie. I ty też, jeżeli masz takie doświadczenie grzechu, zrób to samo. Rzuć się w ocean Bożej sprawiedliwości, a tam znajdziesz Boże miłosierdzie. Ale jest jeszcze jedna genialna rzecz w Dawidzie. On bierze całą odpowiedzialność na siebie. Całą odpowiedzialność za swoje grzechy bierze na siebie, nie zrzuca jej na inne osoby. Dawid woła do Boga tak. To ja zgrzeszyłem, to ja zawiniłem, a te owce cóż uczyniły? Niech twoja ręka obróci się raczej na mnie i na dom mego ojca. Dawid bierze odpowiedzialność radykalnie i to jest trudne, ale zrób tak samo.
W zrozumieniu tej dzisiejszej Ewangelii może nam pomóc kategoria sąsiedztwa. Najpierw spróbujemy ją zdefiniować trochę w duchu papieża Franciszka, gdzie widzi on w sąsiedztwie coś dobrego. Widzi takich zwyczajnych, prostych ludzi, którzy dzielą też nasz los i nasze życie, ale mają w sobie ten rodzaj otwartości na Boga, otwartości serca, który decyduje o tym, że finalnie o takiej osobie powiemy, on był święty, ona była święta. To był człowiek pełen światła, pełen Boga. Ale jest też taki rodzaj sąsiedztwa, którego nie lubimy. Takie złe oko, które ciągle śledzi, podgląda, zazdrości, porównuje. Taki rodzaj pamięci, która przechowuje wszystkie porażki, pomyłki, błędy i w zasadzie w takim pryzmacie spogląda na człowieka i na rodzinę.
I mam wrażenie, że Nazaret z dzisiejszej Ewangelii to jest Nazaret tego złego sąsiedztwa. Tych ludzi, którzy wszystko pamiętają, wszystko sobie tłumaczą, ale nie potrafią zobaczyć tego, że w tym chłopcu, którego znają od małego, ujawnia się Boża miłość i że to jest ich Mesjasz, że to jest ich Zbawca. To już jest za dużo, bo ta pamięć i to złe spojrzenie, ono zamyka. Zamyka na to, żeby dzisiaj spotkać Boga, żeby dzisiaj usłyszeć Jego słowo. Ja nieustannie będę stawiał opór Bożej obecności i Bożemu działaniu, jeżeli mam w sobie taką pamięć zła. Pamięć, która oddziela mnie od Boga, który przychodzi i działa i chce mnie dotknąć. Ta Ewangelia, której z takim smutkiem zapisuje ewangelista, że nic Jezus nie mógł zdziałać w tej swojej miejscowości. Wydawałoby się, że w miejscu, które pokochał i które zna doskonale, które chciał obdarować sobą, a to miejsce go nie chce. Ta Ewangelia jest zaproszeniem do tego, by nieustannie to swoje serce budzić do życia, by nieustannie tą pamięć oczyszczać i uchwycić się chociażby takiego słowa, które pomaga przejść na stronę światła. A może to prawda? A może dzisiaj Bóg do mnie mówi? A może dzisiaj mnie zaprasza? Może dzisiaj przechodzi przez moją historię? Słowo może, które wszystko zmienia.
Jeśli spodobał Ci się ten chlebak, zostaw like lub komentarz. Dzięki temu nasze treści będą bardziej widoczne w internecie.